Dzień dobry, Robercie. Spotykamy się dzisiaj na premierze nowej komedii polskiej Masz ci los, w której to grasz. No właśnie, w jaką postać się wcielasz? W jakiego bohatera w tym filmie?
To już przed chwilą, bo to komedia. Przed chwilą już właśnie mówiłem, że szczupły, wysoki, długowłosy blondyn.
O proszę, to duża metamorfoza. Charakteryzacja musiała się trochę pobawić.
Krzysiek, nie, ja wszedłem i zagrałem. Nie, no to taki jest mąż po, Polak. Znaczy mi trudno mówić o roli, bo to trzeba, zapraszam, żeby zobaczyć, bo jaką rolę?
Mhm.
Mam nadzieję, że fajną. <laughs> Powinno być zabawnie i o czymś, więc mam nadzieję, że tak będzie.
Mhm.
Ja nie widziałem całego gotowego filmu, więc się tak trochę nie chcę wysforowywać do przodu, bo jak zobaczę, to będę więcej wiedział.
Mhm. A ile trwała praca na planie zdjęciowym?
No mieliśmy tam, no tak chyba standardowo mieliśmy tam około trzydziestu dni zdjęciowych. No my nie, nie wszystkie dni byliśmy, ale większość, no ta nasza czwórka była e, większość dni zdjęciowych.
Mhm.
I nocki na cmentarzu, w deszczu, fajnie.
Mhm. No tak, bo z tego co widziałam zwiastun, to zapowiada się ciekawie, bo będzie właśnie o, i o pogrzebie, i o stypie, ale też o spadku, o który będą walczyć, o który będzie walczyła rodzina i czy uda się ten spadek, znaczy nie tyle spadek, tylko ten las na loterii, czy uda się tą wygraną właśnie rodzinie pozyskać. To pewnie w kinie się dowiemy.
Nie wiem jak... Z... No właśnie, właśnie. Ja nie widziałem filmu całego, więc nie... A może zmienili coś, może jest inna końcówka. Nie będę kłamał do kamery.
Mhm. Zapytam też na koniec o inne plany zawodowe, w sensie w jakich innych filmach i serialach w najbliższym czasie, bądź na deskach teatru, gdzie będziemy mogli Ciebie w najbliższym czasie obejrzeć, zobaczyć.
A mogę mówić, tak? Że... Nie no, w teatrze gram. Zapraszam do Teatru Kapitol. Gram w dwóch farsach.
Mhm.
Um, um, no, serial nowy zrobiliśmy w Polsacie. Domek na szczęście. To jest Polsat Box Go chyba.
Mhm.
Um, są jeszcze jakieś plany, ale o planach to lepiej mówić, jak już się zejdzie z planu.
Dokładnie tak. Dziękuję za roz...
Coś się dzieje.
mhm. Dziękuję ślicznie za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dzięki.